Fidei Defensor to po łacinie obrońca wiary. Święty Jan Paweł II w 1997 roku u podnóży Tatr wołał do wszystkich Polaków: nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiedzieć na miłość Chrystusa. Brońcie krzyża! Nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu społecznym czy rodzinnym. Dzięki Funduszowi Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości, przystępujemy do projektu, którego celem jest przeciwdziałanie przyczynom przestępstw przeciwko wolności sumienia i wyznania.
Będziemy podejmować działania w kierunku obrony praw osób prześladowanych za wiarę. Naszym zadaniem będzie także organizacja wydarzeń publicznych, konferencji, seminariów, a także druk i wydawnictwo materiałów promujących tradycyjne wartości zakorzenione w chrześcijaństwie. Naszym zdaniem powrót do tych wartości w życiu publicznym pozwoli na skuteczne przeciwdziałanie prześladowaniom osób wierzących.
Do Centrum Przeciwdziałania Przestępczości przeciwko Wolności Sumienia i Wyznania Fidei Defensor w Szczecinie można zgłaszać się po nieodpłatną pomoc prawną w przypadkach popełnianych przestępstw przeciwko wolności sumienia i wyznania. Również gdy naruszane jest prawo rodziców do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami lub gdy dochodzi do dyskryminacji ze względu na wyznawaną wiarę. Jako organizacja społeczna będziemy wspierać Państwa w prowadzonych postępowaniach prawnych, aktywnie w nich uczestnicząc.
Zachęcamy do korzystania z naszej pomocy i udziału w przygotowanych przez nas wydarzeniach. Oddajemy w Państwa ręce również publikacje w mediach społecznościowych i na stronie internetowej. Tam również znajdziecie Państwo różne możliwości kontaktu z nami. Do zobaczenia. Fidei Defensor.